Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Piotr Jegorow, jestem wiceprezesem firmy A B C PRO. W dzisiejszym filmie chciałbym Państwu zaprezentować funkcjonalności systemu wewnętrznej informacji prawnej. O tym systemie mówiliśmy już w jednym z poprzednich naszych filmów. Natomiast w dzisiejszej odsłonie systemu chciałbym się skupić na jakby komercyjnych funkcjonalnościach, komercyjnym wykorzystaniu systemu wewnętrznej informacji prawnej Legislator. Wcześniej pokazywaliśmy wykorzystanie w administracji publicznej. Dzisiaj pokażę te funkcjonalności, które przy okazji wdraże-, wdrożeń w administracji publicznej nie są wykorzystywane, natomiast są wykorzystywane przez instytucje komercyjne. I takie wdrożenia systemu Legislator w instytucjach komercyjnych również już realizowaliśmy, między innymi w bankach, w dużych spółkach, które tworzą szereg regulacji wewnętrznych. Przez x lat w każdej takiej instytucji tych regulacji wewnętrznych zrobiło się bardzo dużo i w chwili obecnej trudno jest zapanować nad aktualnością treści poszczególnych regulacji. I właśnie do tego ma służyć system wewnętrznej informacji prawnej Legislator. Na początek takie kluczowe, podstawowe funkcjonalności systemu, czyli po pierwsze dostęp do dokumentów instytucji na każdym stanowisku i w każdej lokalizacji. Mamy pewność treści dokumentów, mamy pewność poszczególnych wersji, wiemy, że pokazujemy aktualne wersje, mamy porządek w naszych dokumentach, możemy prowadzić dowolną ilość zbiorów takich dokumentów, możemy prowadzić rejestry, mamy hasła skorowidza, więc możemy w bardzo uporządkowany sposób pokazywać nasze wewnętrzne regulacje. Kolejna funkcjonalność, automatyczna informacja o nowych dokumentach dla wybrane, dla wybranych grup odbiorców. To również bardzo ważna funkcjonalność systemu. Dzięki niej możemy niezwłocznie po podpisaniu danej regulacji, zarządzenia, uchwały Rady Nadzorczej, możemy informację o podjęciu takiego dokumentu przekazać wybranej grupy, wybranej grupie odbiorców. Taka informacja jest przekazywana na adres mailowy poszczególnych wybranych użytkowników. Mamy również informację w systemie o tym, czy dany użytkownik zapoznał się z przekazanym mu nowym aktem prawnym.
Oczywiście system obsługuje dowolne formaty plików. Mamy możliwość dodawania dokumentów X M L, chociażby takich dokumentów, które powstają przy użyciu naszego edytora Legislator, ale również, co jest częściej wykorzystywane w, admini-, w, częściej wykorzystywane w sektorze biznesowym, dokumenty w formacie P D F, dokumenty D O C, DOCX, R T F. Przy czym system obsługuje te dokumenty w bardzo podobny sposób jak dokumenty X M L, jeśli chodzi o wygląd, czyli niezależnie od tego, czy dodamy dokument X M L-owy, dokument P D F, dokument, dokument w postaci edytowalnej, zawsze w systemie będzie wyświetlana treść tego dokumentu. Pokażę to na, na kolejnych slajdach. Czyli nie mamy konieczności na przykład pobierania dokumentu na dysk po to, żeby się zapoznać z jego treścią. Dokument będzie renderowany bezpośrednio w oknie aplikacji. Dodatkowa rzecz, szyfrowanie dokumentów w bazie. Oczywiście mamy w systemie dość rozbudowane funkcjonalności związane z uprawnieniami do dokumentów, czy to uprawnienia do konkretnych zbiorów, czy do, czy do samych dokumentów. Mamy również możliwość szyfrowania, hasłowania, hasłowania konkretnych dokumentów, czyli oprócz tego, że daliśmy uprawnienia wąskiemu gronu odbiorców dla danego dokumentu, to równocześnie możemy jeszcze taki dokument zahasłować, czyli pomimo tego, że nawet zalogowałem się na czyjś komputer, czy ktoś zostawił włączony komputer i uzyskuje dostęp do jakichś poufnych dokumentów, to system poprosi jeszcze o podanie dodatkowego hasła. Dzięki temu to bezpieczeństwo jeszcze nam się zwiększa. Oczywiście mamy rozbudowaną elektroniczną metrykę dokumentu, zawierającą podstawowe informacje o dacie, numerze, wejściu w życie, organach wydających, powiązaniach pomiędzy dokumentami. To, czego nie wykorzystujemy w administracji, a co jest bardzo istotne z punktu widzenia instytucji komercyjnych, to są właściciele biznesowi oraz jednostki organizacyjne. O co chodzi z właścicielami? Dla każdego dokumentu, który umieszczamy w bazie, możemy przypisać o tak zwanego właściciela, czyli opiekuna tego dokumentu. I dzięki temu po pierwsze uzyskujemy możliwość przeglądania według takich właścicieli biznesowych, ale z drugiej strony możemy w systemie włączyć funkcjonalności, które pozwalają nam na monitorowanie aktualności aktów przez tych konkretnych właścicieli biznesowych. Czyli możemy powiedzieć na przykład, żeby system raz do roku, czy raz na wybrany inny okres czasu wymagał od właściciela biznesowego, aby ten odniósł się do swoich dokumentów, czy one są aktualne, czy wymagają zmiany.
I później do takich raportów oczywiście stosowne osoby mają dostęp, czy właściciele biznesowi taką czynność wykonali. Wbudowany skorowidz przedmiotowy, oczywiście w pełni edytowalny. Na etapie wdrożenia my oczywiście jesteśmy w stanie zaproponować Państwu na podstawie analizy dokumentów jakiś zestaw haseł skorowidza. Ten skorowidz Państwo później możecie rozbudowywać. Oprócz tego, że mamy skorowidz przedmiotowy, mamy również funkcjonalności podobne do tego, jakie są chociażby w komercyjnych systemach informacji prawnej. Czyli mamy możliwość tworzenia haseł odsyłaczowych, haseł skonsolidowanych czy powiązań pomiędzy hasłami. Zawsze przy wdrożeniu instytucja otrzymuje od nas taką licencję Open dla dowolnej liczby użytkowników. I oczywiście tu w zależności od tego, jakie są potrzeby biznesowe, możemy albo taką licencję Open udzielić bezterminowo, albo robimy jakąś, jakiś dostęp terminowy do aplikacji. Co ważne, oczywiście aplikacja jest dostępna przez przeglądarkę, więc nie, nie ma konieczności instalowania jakichś dodatkowych komponentów na stanowiskach poszczególnych użytkowników. Przejdźmy do wybranych funkcjonalności systemu. Tak wygląda strona główna aplikacji. Z lewej strony mamy dostęp do zbiorów aktów. W oknie głównym mamy listy dokumentów, w tym wypadku dla wybranych zbiorów. Oczywiście zbiory możemy sobie dowolnie grupować. To wszystko, co tutaj widzimy, tworzą użytkownicy zarządzający aplikacją. Oprócz zbiorów mamy dostęp do widoku według haseł skorowidza. Hasła skorowidza również sami tworzymy. Dla wybranego hasła dostajemy listę aktów przypisanych do tego hasła. Oczywiście dla jednego dokumentu, jeden dokument możemy przypisać do, do dużej ilości haseł, do dowolnej ilości haseł. Widok według organów wydających. Tutaj również możemy sobie tworzyć grupy takich organów, na przykład dyrektorzy departamentów, dyrektorzy pionów, jak również tutaj w przypadku organów kadencyjnych możemy sobie tworzyć kadencje, jak, jak również posiedzenia organów. Więc od tej strony również mamy dostęp do, do dokumentów. Właściciele biznesowi, tak jak już wspominałem, mamy możliwość przeglądania aktów według właścicieli, przy czym właścicielem biznesowym może być zarówno konkretna osoba, jak i wydział, departament. Tutaj również po kliknięciu dostajemy informację o dokumentach, które są przypisane do danego właściciela.
No i taki dodatkowy widok według roczników. Możemy sobie takie roczniki wyświetlić, wyświetlić, co w danym roku, w danym miesiącu do bazy zostało dodane. Oczywiście z każdej listy w systemie możemy dokonać eksportu do pliku X L S w celu jakiejś późniejszej analizy dokumentów. Przy każdym widoku mamy również informację o liczbie dokumentów przypisanych do danej słownikowej, którą akurat wyświetlamy. W systemie mamy możliwość wielokryteriowego wyszukiwania z uwzględnieniem polskiej fleksji, wyszukiwanie po metadanych, czyli standardowe metadane typ, numer, sygnatura, znak sprawy, organ wydający. Później możemy sobie według tych danych zawężać nasze wyszukiwanie, ale również, co bardzo ważne, mamy możliwość wyszukiwania dokumentów yy, pełnotekstowo w treści. I to nie tylko dokumentów X M L, ale również możemy przeszukiwać dokumenty P D F, dokumenty DOC, DOCX, R T F, które dodaliśmy do bazy. Wszystko, co nie jest skanem, jesteśmy w stanie zaindeksować i przeszukiwać pełnotekstowo. Jak wygląda sam dokument w systemie? Tak jak już wspominałem, niezależnie od formatu, zawsze po wejściu do dokumentu widzimy jego treść, czyli jest ona renderowana w oknie głównym aplikacji. Z lewej strony natomiast mamy dostęp do szczegółowych informacji o dokumencie, czyli mamy dostęp do danych metrykowych wraz z informacją o tym, czy nasz dokument jest obowiązujący, nieobowiązujący. Standardowo w momencie, kiedy dokument jest nieobowiązujący, zmieniamy tutaj również kolor panelu na czerwony. Mamy dostęp do plików dokumentu, haseł skorowidza, zbiorów, jak również dostęp do relacji. W systemie mamy szereg typów relacji, które możemy wykorzystać. Tutaj Państwo widzicie relację typu jest wersją, ma powiązanie, jest powiązany z. Mamy również dostęp do załączników, no i informacje dodatkowe związane z tym, kto kiedy udostępnił dany dokument, jak również w przypadku, kiedy dokument był podpisany elektronicznie, mamy możliwość weryfikacji podpitu, podpisu z tego poziomu. Standardowo dokumenty, które dodajemy do bazy, nie są to pojedyncze pliki, ale zazwyczaj jest to set, set plików z powiązaniami pomiędzy nimi, czyli na przykład mamy jakieś zarządzenie z załącznikami. Do bazy możemy dodawać dowolnie skomplikowaną strukturę tego rodzaju załączników, czyli możemy robić również załączniki do załączników. I co ważne, niezależnie czy jest to dokument główny, czy jest to załącznik, możemy robić powiązania pomiędzy takimi załącznikami, czyli jeżeli zarządzenie wprowadza procedury, to z jednej strony taka procedura jest załącznikiem do naszego zarządzenia, ale z drugiej strony Ta procedura jest na przykład kolejną wersją innej procedury, która była wprowadzana przez inne zarządzenie czy inny rodzaj dokumentu. Więc mamy możliwość tworzenia takich, takiej siatki powiązań pomiędzy wszystkimi dokumentami, jak i załącznikami. To, o czym mówiłem, każdy z tych rodzajów powiązań możemy sobie rozwinąć, zobaczyć, jakie rodzaje dokumentów mamy powiązane z naszym aktem. I dodatkowo, jeżeli nasz dokument posiada wersję, to również po przełączeniu się tutaj na górnej belce z danych metrykowych na wersję, dostajemy informację o wszystkich poprzednich wersjach danego dokumentu, w tym wypadku naszej procedury. Do każdej wersji mamy dostęp i po wybraniu każdej konkretnej wersji możemy przejść do jej danych metrykowych i zobaczyć, przez jakie dokumenty była wprowadzana na przykład. Jeśli chodzi o zarządzanie danymi w bazie, to zarządzanie danymi odbywa się z poziomu tego samego interfejsu, co przeglądanie danych. Dzięki temu użytkownikom jest dużo łatwiej nauczyć się sposobu zarządzania danymi w bazie. W zależności od uprawnień mam dostęp do pewnych funkcji systemu lub ich nie mam. Tutaj widzimy uprawnienia do zarządzania zarówno danymi słownikowymi, jak i do dodawania nowych dokumentów. Jeżeli chodzi o zarządzanie danymi słownikowymi, to mamy możliwość dodawania edycji zbiorów haseł skorowidza organów wydających właścicieli biznesowych. Po wybraniu danego elementu czy dodaniu go poprzez plusik wprowadzamy nazwę hasła skorowidza, zbioru organu wydającego. W przypadku zbiorów wskazujemy ewentualnie element nadrzędny, czyli mamy nasze uchwały Rady Nadzorczej grupowane w uchwałach. W przypadku haseł skorowidza możemy sobie też dowolne, dowolne zagłębienia tutaj utworzyć. Co ważne, użytkownik ma również możliwość określenia kolejności wyświetlania zbiorów na liście, czyli po wybraniu właściwej opcji wystarczy, że przeciągnie dany zbiór w dane miejsce i on będzie w tym miejscu później wyświetlany w aplikacji. Dodatkowo w przypadku zarządzania zbiorami mamy możliwość określania dodatkowych uprawnień dla zbiorów. Czyli standardowo, jeżeli dodajemy jakiś zbiór dokumentów do bazy, to ten zbiór dokumentów jest jawny, czyli wszyscy użytkownicy, którzy mają dostęp do aplikacji, mają dostęp do aktów zawartych w tym zbiorze. Natomiast mamy możliwość tworzenia zbiorów prywatnych, dla których określamy, kto konkretnie powinien mieć uprawnienia.
Do systemu możemy wprowadzić ręcznie strukturę organizacyjną lub możemy sobie taką strukturę organizacyjną skopiować z Active Directory. Tutaj mamy strukturę z Active Directory i dla każdego elementu struktury, czy to konkretnego użytkownika już, czy grup użytkowników, możemy określić poziom uprawnień dla wybranego zbioru. Brak uprawnień, dostęp jedynie do metryki, dostęp do treści, edycja bądź usuwanie dokumentu. To jest bardzo fajna rzecz. Dostęp do metryki, czyli możemy ustawić takie uprawnienia, że pracownicy będą wiedzieli, że dany rodzaj dokumentu z takimi danymi metrykowymi jest, krąży w instytucji, natomiast nie będą mieli dostępu do treści. Żeby mieć dostęp do treści, trzeba być na uprawnieniu treści. Jeżeli chodzi o dodawanie dokumentów do bazy, to mamy dwie możliwości. Albo poprzez plusik dodajemy sobie pliki z dysku, albo je przeciągamy bezpośrednio do okna, do okna przeglądarki. Niezależnie od formatu dokumentu, system automatycznie rozpoznaje nam typy dokumentów i rozpoznaje nam ich numery. Czyli jeżeli dodajemy P D F-y, R T F-y, system jest w stanie nam te dane rozpoznać i właściwie przypisać do poszczególnych dokumentów. Dodatkowo jest nam w stanie rozpoznać kolejność załączników i podległości pomiędzy załącznikami na podstawie ich numerów. Więc tego użytkownicy ręcznie nie muszą robić. To w momencie dodawania dokumentu do bazy rozpozna się automatycznie. Po przejściu do kolejnego kroku użytkownicy mają możliwość edycji danych metrykowych, czyli częściowo dane mamy rozpoznane w pierwszym kroku. Mamy możliwość określenia dat dokumentu. Tutaj mamy też szereg dat, właśnie data, data aktu standardowa, ale na przykład data, data utraty mocy, data udostępnienia, która będzie widoczna automatycznie w momencie, kiedy dokument opublikujemy, ale na przykład obowiązuje od, data wykonania, jeżeli dokument podlegał wykonaniu. Mamy tutaj szereg, szereg możliwości związanych z datami dokumentu. No i na lewej, na lewej stronie, na lewym menu mamy dostęp do kolejnych etapów procesu dodawania dokumentu do, do systemu. Bo oprócz danych metrykowych, z takich danych, które są wymagane do, do opisania, to są zawsze zbiory i skorowidz. Użytkownicy mają możliwość również indeksacji dokumentów według, według podstaw prawnych, o tym powiem nieco później, określenia relacji pomiędzy dokumentami, określenia uprawnień dla dokumentu, czyli z jednej strony mamy możliwość tworzenia uprawnień dla konkretnych zbiorów, co pokazywałem na poprzednim slajdzie.
A na poziomie dokumentu mamy również możliwość określenia konkretnych uprawnień dla dokumentu. Standardowo, jeżeli wybierzemy zbiór, taki dokument przyjmuje uprawnienia danego zbioru, natomiast użytkownicy mogą dodatkowe uprawnienia jeszcze dla tego konkretnego dokumentu nadać. Załączniki, powiadomienia, to o czym też mówiłem na początku, możemy w systemie albo tworzyć grupy mailowe, albo skorzystać ze struktury organizacyjnej i dla wybranych grup użytkowników wysłać automatycznie stosowną informację o nowym dokumencie w bazie. Jeśli chodzi o zarządzanie aplikacją, to administrator ma możliwość dowolnego skonfigurowania wyglądu aplikacji, czyli zarówno wybór domyślnej czcionki, jaka będzie wykorzystywana w systemie, wybór kolorów poszczególnych palet. W systemie mamy również wbudowane takie palety kolorów. Można sobie skorzystać z gotowych, ale można również dla każdego elementu odpowiednią paletę nadać. Możemy określić odstępy pomiędzy elementami, dodać jakieś logo instytucji. Także to jest tutaj w pełni konfigurowalne. Oczywiście, jeżeli czegoś nie ma, coś trzeba będzie zrobić, to na etapie wdrożenia również jesteśmy w stanie dowolnie jakby dostosować wygląd tej strony czy wygląd aplikacji. Jeśli chodzi o ustawienia, no to mamy tutaj szereg ustawień związanych z samą aplikacją i z funkcjonalnościami aplikacji. Z takich głównych elementów możemy ustawić możliwość wysyłania wiadomości dla administratorów czy właścicieli biznesowych, czyli w momencie, kiedy taką funkcjonalność na przykład włączymy w systemie, to z poziomu widoku dokumentu każdy użytkownik będzie mógł wysłać pytania do właściciela biznesowego na, na jego adres mailowy bez konieczności gdzieś tam korzystania z zewnętrznych narzędzi do wysyłania maili, tylko bezpośrednio z dokumentu takie pytania będzie mógł zadać. Mamy tutaj ustawienia związane z, ze sposobem wyświetlania dokumentów, czy z kolejnością wyświetlania dokumentów po datach, po numerach, według dodania do systemu. Mamy szereg ustawień związanych z kolorystyką, z, z metadanymi dokumentu, z wymaganymi polami, które chcemy, żeby były na, na danych metrykowych. Standardowo możemy powiedzieć, że chcemy mieć numer, ale dodatkowo na przykład dla konkretnego dokumentu, konkretnego typu dokumentu chcemy mieć również wersję, na przykład dla procedur czy regulaminów chcemy mieć wersję standardowo. Przy zarządzeniu wtedy wersja nie jest wyświetlana, ale przy procedurze już jest. Więc tego rodzaju funkcjonalności możemy sobie dostosowywać w ustawieniach, w ustawieniach aplikacji. Oczywiście oprócz ustawień mamy tutaj dostęp do ról użytkowników.
Standardowo takie główne role to jest administrator, który ma dostęp do zarządzania aplikacją i dostęp do pozostałych użytkowników, do edycji tych użytkowników, i edytor, który ma dostęp do publikacji dokumentów w bazie czy zarządzania danymi słownikowymi. Z kluczowych funkcjonalności systemu o uprawnieniach już mówiłem. Zarządzanie z tego samego interfejsu, ale system jest dostosowany do wymogów W C A G dwa zero oraz obsługi na urządzeniach mobilnych, dzięki czemu możemy przeglądać dokumenty w bazie z tabletów, z komórek. Strona jest responsywna, wszystko nam się powinno we właściwy sposób dostosować. Co ważne, w systemie również mamy zaimplementowaną możliwość podpisywania dokumentów, czyli taki prosty proces procedowania dokumentu, projektu dokumentu, przekazania go do podpisu. No niebawem będziemy również pracowali nad tym, żeby można było podpisywać takie dokumenty chociażby właśnie przy, poprzez urządzenie mobilne. Mamy już teraz certyfikaty dostępne w chmurach, więc taka funkcjonalność niebawem również będzie dostępna w systemie. Dodatkowa rzecz, którą też robiliśmy dla jednego z banków, to jest karta akceptacji, czyli takie rozbudowane procedowanie dokumentu, gdzie możemy sobie wybrać użytkowników, którzy mają zaakceptować dany projekt. Mamy tam również obsłużone zastępstwa pomiędzy pracownikami i wtedy taka historia akceptacji dokumentu zostaje nam w systemie, czyli wiemy, kto, które komórki, którzy fizycznie użytkownicy dany projekt dokumentu zaakceptowali, kto go później podpisał. Dodatkowy moduł do, do bazy aktów własnych to jest Obserwatorium Zmian Prawa. I tak jak już Państwu wspomniałem, Baza aktów własnych pozwala na indeksowanie dokumentów według podstaw prawnych i dzięki temu, że takie indeksowanie jesteśmy w stanie w bazie zrobić, to w powiązaniu z systemem informacji prawnej Legalis możemy monitorować aktualność przepisów. Czyli system codziennie odpytuje system informacji prawnej Legalis, czy podstawy prawne naszych dokumentów nie uległy zmianie. Jeżeli uległy zmianie, to właściwi użytkownicy mogą dostać o tym informację mailową i powinni podjąć jakieś działania w stosunku do tych dokumentów, określić, że zmiana owszem jest, ale nie wymaga zmiany naszego dokumentu, albo zmiana wymaga również zmianę naszego dokumentu, bo na tyle zmieniły się przepisy ogólne, że musimy również wydać zmianę naszych regulacji wewnętrznych.
Jeżeli chodzi o wdrożenie, to taki pełny proponowany harmonogram wdrożenia obejmuje nie tylko samą instalację aplikacji i szkolenia użytkowników, ale w szczególności import obecnych dokumentów do bazy. No bo to jest clue. Tak naprawdę w momencie, kiedy uruchamiamy aplikację, to chcemy, żeby ona już na starcie była zasilona danymi, czyli żebyśmy mieli w niej maksymalnie dużo dokumentów archiwalnych. I taki krok my jesteśmy w stanie Państwu wykonać, łącznie ze skanowaniem i O C R aktów w postaci papierowej. Po dodaniu dokumentów do bazy tworzymy powiązania pomiędzy aktami, indeksujemy podstawy prawne, przygotowujemy słownik haseł skorowidza rzeczowego, przypisujemy akty do właściwych zbiorów, uzupełniamy daty wejścia w życie, no i na podstawie dat wejścia w życie i powiązań system nam automatycznie ustawia statusy dokumentów obowiązujących czy, czy uchylonych. Oczywiście instalacja i konfiguracja aplikacji na wskazanym serwerze, integracja aplikacji z Active Directory, no i szkolenia użytkowników, o czym już mówiłem. Korzyści wynikające z wdrożenia. Oczywiście wraz z wdrożeniem możemy Państwu świadczyć dowolnie długą opiekę serwisową i autorską, w ramach której będziemy dostosowywali system zarówno do zmieniających się przepisów prawa, jak i będziemy przygotowywali funkcjonalności, które wynikają ze spostrzeżeń uwag użytkowników. Czyli to nie jest tak, że wdrażamy Państwu gotowe, gotowe narzędzie, które już jest nierozwijane, tylko to narzędzie jest cały czas rozwijane i stale dostosowywane do nowych, nowych potrzeb użytkowników i to robimy w ramach serwisu. Nie pobieramy za to dodatkowych wynagrodzeń, to jest w ramach serwisu. Po wdrożeniu uzyskujemy kompletne, inteligentne repozytorium aktów własnych instytucji z powiązaniami, z informacją o dokumentach obowiązujących, uchylonych, z pewnością treści i wiedzą, że jeżeli pracownicy korzystają z dokumentów w bazie, to zawsze korzystają z ich aktualnych wersji, czyli nie popełnią nam jakichś błędów. Oczywiście usprawnienie procesu udostępniania, chociażby dzięki automatycznej informacji na adres mailowy o nowych dokumentach i weryfikacji, czy użytkownik zapoznał się z danym dokumentem, czy też nie.
Łatwe wyszukiwanie, to co pokazywałem zarówno po metadanych, jak i pełnotekstowo z uwzględnieniem polskiej fleksji. Możliwość rozbudowy o dodatkowe jednostki, użytkowników dodatkowe moduły. W tym momencie chyba największą instytucją, która wykorzystuje ten system w bieżącej pracy są, są to Lasy Państwowe. Tam mamy ponad dwadzieścia tysięcy użytkowników, ponad czterysta jednostek rozproszonych w skali kraju. No i to wszystko im we właściwy sposób działa, z właściwymi uprawnieniami, gdzie jednostki widzą swoje akty, centrala widzi wszystko. Mamy to dowolnie, mogą to jakby sobie dowolnie, dowolnie konfigurować. Również mamy, możemy udostępnić biblioteki integracyjne do, do systemu SWIP i z, zintegrować system z dowolnym elektro, elektronicznym obiegiem dokumentów. Także z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że przynajmniej trochę zainteresowałem Państwa naszym, naszym rozwiązaniem. Bardzo dziękuję za uwagę i kolejny, kolejny film chyba ukaże się dopiero po, po feriach w województwie mazowieckim, czyli w drugiej połowie lutego. Bardzo dziękuję.